Witam was, widzowie, w kolejną piękną niedzielę. Fajnie, że ktoś się w kamerę wcina. Raczej to widz mój nie jest, bo widzów nie mam, więc tak właśnie. Yy, I dzisiaj mamy opening skrzynek. trzydzieści siedem, trzydzieści pięć mam, bo siedziałem sobie na awku i później pójdziemy zagrać rajdy. Na hardzie, bo na, na Nightmare nie przejdę. Ogólnie to będę zbierał na tego kapitana Magmę, ale czy się uda, no to wątpię. No chyba, że to będzie cały czas niezmienne, to może wtedy. Mam już dwa Magic Conche yy, i spróbujemy dzisiaj trafić też tego właśnie i Secreta, o ile gemów mi się uda nazbierać, i The Quickstera. Czy się uda, to zobaczymy, ale na razie to otwieram. Rery, same rery. sto pięćdziesiąt coinów, tak myślę, że chwilę pootwieram, jak nic nie będzie leciało, to zrobię cięcie po prostu. I będę tylko wam te legendy i mityki pokazywał. Bo to nie jest ciekawe, takie nudne. Te rery same. I nie chcę też, żeby pięć lat trwał ten odcinek. I nie, rare, więc robię cięcie. Legendę mieliśmy, trade reroll. No, fajnie, że wyleciała legenda. No. Widzowie, zostało dziesięć skrzynek i totalnie nic. Żadnej legendy. O, teraz legenda Magic Conch, let's go. Coś, co mi się bardzo przyda. No, może na końcu posypię jakimś mityczkiem czy coś, ale nie pogardziłbym, ale no wiadomo jak jest. Znając moje szczęście, to chociaż ostatnio trafiłem dużo postaci, no to możliwe. Nie wiem, zostało nam pięć i nic takiego nie dropi. Epic, sto gemów. Chociaż gemów dużo dropi, to już mam półtora tysiąca, to będzie na jakiś tam opening. Rare. I te coiny też dropią, a mi się też bardzo przydadzą do <clears throat> fuzji na przykład Atomic Flandry, którą mam na Shiny Wumbo, więc bardzo mi się przyda. Epic Coin. Ogólnie to jutro myślę, albo dzisiaj będą dwa odcinki, nie wiem, i tak w sumie to słaby dropik, ale dobra. <clears throat> Dzisiaj będą raczej dwa odcinki w ten dzień, bo jeszcze dodali nowy Olympic Event w, yy, w F N A F T D i już mam Apexa, bo wytradowałem za mojego O M K. Dawno nie nagrywałem F N T D w sumie. Yy, ale dobra, najpierw sobie otworzymy te gemy. Yy, no czy ja coś, coś z tych mityczków? No nie, mi zależy tylko na sekrecie. No i tak naprawdę na nowych postaciach. Tutaj chyba najlepszy rare będzie. Z tego co widzę.
Kevin Ogórek. Kukumber. Kukumber to chyba ogórek, nie wiem. Dobra, lecisz z tymi, bo tu już nie ma opcji, że coś wydropimy. The Elastic Waistband. Gary i... Gary, Gary i... I ten złamas. Że tak brzydko powiem. Dobra. No dobra. Czy ja Gary'ego chcę usuwać, bo ja go robię na piątą fuzję, żeby misję zrobić. Ty, ty lecisz, ty lecisz do kosza. Tych albo dobra, tych waistbandów sobie zostawię. Kukumber. W sumie to nawet żaden epic nie wyleciał. Więc trudno, mamy cztery muszelki jeszcze na opening. Dokupiłbym za te pięć tysięcy jeszcze jedną, ale szkoda mi trochę. O, jeszcze skrzyneczki jakieś. Nie zwróciłem na to uwagi, więc mamy Epic Chesta jeszcze. I legendę. Wow, sto gemów. Ale dobra. Może coś drobię. <coughs> Dawaj mityczka. <coughs> Dobra, Skalmar. Mega. Czemu dziesięć procent, a na przykład nie mogli dać tych już dwóch muszelek, co? Nie wiem. Nie pytam. Dobra, jeszcze mamy jedno otworzenie. Cyk. I no ty Kevinie, kukumberze zasrany. Co to jest? Czemu on zawsze trafia? <coughs> Dobra. I cztery otwarcia tego. Już nie wierzę, że coś trafimy. Nie? Chociaż bardzo bym chciał, ale coś mi się wydaje, że niestety passy nie będzie. No. Czyli dupa, nic nie trafiliśmy. Cyk, cyk, cyk. A i Bubble Buddy, ta. Lecisz do kosza, ziomek. Dobra, niech chyba będzie. Kupię za to pięć tysięcy, chociaż i tak wiem, że nic nie trafię. Nawet zamykam oczy. Slappy Lash. Co to jest? Co to za gówno? Jeśli nie chcecie widzieć tu. Daily Summoning. Wow. Czy ja pasa wbijam? dwudziesty poziom, dobra. I teraz najlepsze chyba w tym odcinku, czyli zagramy sobie rajdy. Ogólnie to ja ostatnio kupiłem... A właśnie, mam jeszcze trade rerolle, to czekajcie, Hibernation sobie przetrade'ujemy. Jak coś dobrego trafię, to G G W.
Czemu nie dacie mi tego Vortexa chociaż? Smutne to jest. No i dobra, teraz oj. Teraz sobie zagramy w te właśnie rajdy i widzimy się, jak już zacznę gierkę. Widzowie, jesteśmy już w gierce i dogrywam to wieczorem dokładnie o dwudziestej trzeciej, bo trochę chciałem sobie pograć i odcinek jednak będzie w poniedziałek, czyli wy widzicie to już jakby w poniedziałek, a ja to nagrywam w niedzielę. I ogólnie to trafiłem na altkoncie Mermaid Mana i trafiłem na nim Wilta, bo sobie wbiłem dziś piętnasty level na tamtym koncie, na moim alt właśnie, żeby specjalnie wpisać sobie kody, ale nic nie trafiłem oprócz tego Mermaid Mana takiego ciekawego, oprócz tych też czterech Atomic Flounder, więc to jest giga ciekawe. Brakuje mi jednej i będziemy mieli trzecią gwiazdkę na Atomic Floundrze. Ale bym musiał postawić coś i nie wiem, czy to nie będzie Hibernation Sandy właśnie. I to zaraz na bossa oczywiście. Bo zaraz mamy bossa na piątym wave'ie i raz przeszłem to. I to jest hard, nie? Bo ja na Nightmare nie ma opcji, że tego przejdę. No chyba, że dropnę kiedyś secreta, no to wiecie. To może wtedy. Ej, what the fuck, ile ich, ile ich idzie tam. Cały czas się respią, ale dobra. Yy, I co? Tu mi się wydaje, że będzie jedna Hibernation Sandy. I musimy lecieć z tym jak najszybciej. Bo naprawdę to będzie giga trudne jest to. I będę chciał nazbierać na tego właśnie kapitana Magmę, no chyba, że go trafię z rundy, co mam nadzieję. Nie wiem, czy z rundy da się trafić Shiny Wumbo, ale oby, bo może trafię. Dobra, lecimy, upgrade'ujemy i zaraz pójdzie bossik. O, ten dokładnie, bo ja już to grałem, więc wyjdzie zaraz taka Atomic Flądra potężna. Yy, więc no. Ej, nie, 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 ziomek. No. Dobra, let's go. Na szóstym wave'ie ona dokładnie wyjdzie. Dokładnie. Nie skipuję animacji wam, bo będziecie mieli przynajmniej na odcinku. Yy, I idzie sobie taka Atomic Flonderka z siedmioma tysiącami H P. Na hardzie oczywiście, bo na Nightmare to ona ma czternaście. I jest dosyć szybka, nawet na jeden. A nie, na jeden nie. I idzie jeszcze taki Flying Dutchman. Więc to jest troszkę lipa. Ale mam nadzieję.
Dobra. Powoli sobie farmę tutaj upgrade'uję, bo muszę się jakoś z tym wyrobić, z tym wszystkim. Proszę, zabijcie go. Nie zabiją go, prawda? Nie zabiją. Nie było jakby opcji. Zaraz jeszcze Mermaid, a nie, Mermaid tu nic nie zrobi. Ej, powiedz, że chociaż go zabijecie. Zabijecie go? Aha. Nie no, super. Dobra, przeszli sobie. No, trudno, no, co mogę zrobić. Yy. Oj, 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 tutaj lipnie się dzieje. Ty, przegram to. Dobra, przegrałem. Yy, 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 yy. Ej, bo tutaj się giga lipka dzieje. Dobra, pełna A O E zaraz ustawiam. Czy tam pełna A O E? Nie wiem. Zabijcie ich, później nie wiem, co zrobię. No nie, no co wy gadacie? pięć H P mam. Dobra, widzowie, widzimy się na kolejnym bossie, bo nie wiem, co tu się dzieje. Cóż mogę powiedzieć, przegrałem. Czyli ma słaby skład. Albo po prostu nie umiem się rozstawić. Możliwe. Yy, szybko poszło, przegrałem przed drugim bossem, ale nie wiem, jakim cudem w takim razie wygrałem wtedy to. Nie wiem. E, ale możemy sobie otworzyć jedną muszelkę tak na dobry koniec i co będzie Slappy Lash, ale gówno. Chociaż ostatnio oddało, ale wolałbym jednak tego Quickstara, nie? Otworzę sobie jeszcze za te trzysta gemów tam, bo nie chcę wszystkiego otwierać, bo zbieram na opening, także The Elastic Waistband. Epic jakiś. Lary. Chciałbym trafić tą nową legendę i tego nowego epika, bo z tego co wiem, to nie mam. Tego nowego epika nie mam. <laughs> Więc wiadomo. I to w sumie na tyle z tego odcinka. <clears throat> Ja spróbuję ogarnąć jakąś taktykę na rajdy. I w sumie widzimy się w następnym odcinku, który będzie najprawdopodobniej wtorek. Znaczy we wtorek na pewno, ale czy wcześniej? Nie wiem. W sumie wy to widzicie w poniedziałek, więc czy będzie w poniedziałek, czyli dzisiaj w sumie... Kurde. Wy to widzicie w poniedziałek, więc dla was, czy będzie jeszcze dzisiaj odcinek drugi? Nie wiem. Może nagram, ale nie wiem, czy mi się chce, bo tu naprawdę muszę ogarnąć jakąś taktykę, więc potrzebuję tych dwóch dni chociaż. Yy, albo dnia, w sensie do wtorku.
Yy, więc to by było w sumie na tyle. Ja się z wami żegnam. Yy, mam nadzieję, że będziecie trzymać za mnie kciuki, żebym jakąś taktyczkę sobie wyłowił, że tak powiem. I to by było na tyle. Narka.